Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym kolejnym shorcie będę testować następne bronie banitów. Zobaczymy, co tutaj nowego zostało dodane. Bezprawny przyspieszony karabin, no to jest rzeczywiście tutaj coś nowego. Tutaj mamy bezprawną beczkę klepu. I ostatnią rzeczą jest minigun Brutusa, czyli ostatniej rzeczy niestety, ale tutaj Epic Games nie zmienił. Jest to całkowicie to samo, co było wcześniej. No i lecimy do przeciwników wytestować, jak się sprawują te nowe rzeczy. Pierwszą rzeczą, jaką wytestuję, będzie bezprawny minigun Brutusa. I to jest z tego, co widzę, ekstremalna szybkostrzelność, to samo, co było ostatnio, nic się nie zmieniło z tym. Następną rzeczą jest bezprawna beczka klepu. Przywraca życie, osłony i dodatkowo jeszcze daje efekt przyspieszenia. Efekt klepu, przepraszam, klepu. Ma bardzo dużo tutaj użycia, bo masz czterysta. No ale nie widzę, żeby ten ef- efekt klepu. Ostatnią rzeczą jest bezprawny, przyspieszony karabin holoskręt. No i z tego, co widzę, naprawdę prezentuje się mega, bo daje dużo. Zwiększa prędkość ruchu oraz szybkostrzelność w miarę strzel... Dostajemy efekt papryczki. Bardzo fajna, nowa, egzotyczna broń. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, która z tych broni, no i rzeczy ogólnie podoba wam się najbardziej. Jeśli macie jakieś pomysły na shorty, dajcie znać w komentarzu. Podzielcie się filmem ze znajomymi, zostawcie lajka, komentarz pod filmem. Oraz jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, zapraszam do skorzystania z kodu WazziGaming w sklepie. Ja wam już nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia, czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.